Dzień dobry. Dzisiaj będę mówiła o stylu, o tym, jak znaleźć swój styl. Właściwie z literatury wynika i z moich doświadczeń także, że każda kobieta powinna znaleźć swój styl między 30 a 40 rokiem życia, tak naprawdę. Oczywiście nie każda z nas osiąga ten swój styl, znajduje go. A dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że nie potrafi eksperymentować. Własny styl znajduje się wtedy, kiedy tak naprawdę eksperymentuje się z modą, czyli w trakcie naszego życia, do tej powiedzmy 35, ubieramy się w bardzo różne rzeczy, próbujemy różnych styli i patrzymy po prostu, w którym jest nam najlepiej i w którym najlepiej się czujemy. Oczywiście nie każda z nas do tego dochodzi i myślę, że są osoby, kobiety, które nawet w moim wieku jeszcze tego własnego stylu nie posiadają. I właśnie dla nich przygotowałam ten filmik. Uważam, że oprócz eksperymentów warto też wyciągać pewne elementy z aktualnej mody, które nam pasują, w którym czujemy się dobrze, w którym jest nam do twarzy, rzeczy, które i ubrania, dodatki, które po prostu nas upiększają, a nie pobrzydzają. Jeśli chodzi o wiek dojrzały, to ja myślę, że takim najlepszym stylem, który nam bardzo sprzyja, to jest tak zwana elegancja sportowa. Ponieważ w takim stylu ani nie będziemy wydawały się śmieszne, ani nie będziemy wyglądały jak własne babcie. Będziemy po prostu wyglądały jak dojrzałe kobiety, świadome swojej urody i swoich kształtów, swojej sylwetki. Jak wygląda taki styl elegancja sportowa? On polega na tym, że mamy właściwie na sobie ubrania, które są ubraniami w cudzysłowie sportowymi, bo na przykład, nie wiem, taka kamizelka, bluza od dresu na przykład tego typu. To są takie elementy wzięte ze strojów sportowych. I te elementy łączymy z elementami takimi, które są bardziej eleganckie. Czyli na przykład z takimi butami, bardziej eleganckimi, albo na przykład Już Wam pokazuję. Jakąś tego typu torebeczką. Ona niby jest taka sportowa, prawda? Ale też jest elegancka, posiada takie zameczki. Jest bardzo fajna, niewielka. I w ten sposób tworzymy ten styl. Dzisiaj pokażę Wam takie przykładowe stylizacje. I na przykład jest to. Zobaczcie. Może odsunę się, żebyście widziały lepiej. To jest kurtka sportowa, taka puchowa, czarna. Pod spodem założyłam taki bezrękawnik, ponieważ w tym momencie nie potrzebuję szalika, prawda? To wszystko ze sobą gra kolorystycznie. I do tego wkładamy czarne dżinsy. To jest taki smutny, można powiedzieć, smutny zestaw kolorystycznie. Do tego właśnie te buciki, które pokazałam wcześniej, które dodają trochę elegancji do tego stroju i również tą torebeczkę. Oczywiście nie muszą to być tego typu buty. Do tego zestawu mogą być też buty takie sportowe, o na przykład takie butki. One też bardzo fajnie pasują. I do tego jeszcze zakładamy na przykład taką czapeczkę. Czyli zobaczcie, że mamy połączenie ubrań typowo sportowych z ubraniami takimi dodatkami szczególnie elegancczymi. Jeśli chodzi o taką kurtkę, możemy to zrobić jeszcze inaczej. Możemy ją nieco rozjaśnić, wkładając pod nią na przykład, zobaczcie, żółtą bluzę, która rozjaśni nam bardzo ten look, proszę. Możemy nawet wyjąć kaptur od tej bluzy, zobaczcie, i włożyć go do kaptura od kurtki. Jeżeli włożymy go do kaptura od kurtki, o w ten sposób, to nie będzie go widać, a ta kurtka będzie dosyć tą bluzą rozjaśniona. Do tego czarne dżinsy i też te dodatki, które pokazałam. Jeżeli chcemy, żeby ten zestaw był bardziej elegancki, to dokładamy do niego na przykład złoty swetr. Zobaczcie, można włożyć złoty swetr do tego kurtkę, o.
Eleganckie buty tego typu. I znowu mamy taki pomieszany zestaw sportowo-elegancki. Jak więc widzicie, można to robić w bardzo różny sposób. Myślę, że w takim zestawie właśnie najlepiej będzie wyglądała dojrzała kobieta, ponieważ on będzie ją jednocześnie odmładzał. Spróbujcie, poszukajcie w szafach takich rzeczy i zobaczcie, czy Wam w nich dobrze. Życzę Wam dużo zdrowia. Do zobaczenia w następnym tygodniu. Do widzenia.